Siemano kolano, tutaj John. W tym filmie będę uczyła się włoskiego. Wyrazy i zdania są tłumaczone słownikiem Google. Wyrazy. Dom.
Casa.
Casa. Telewizor.
Televisore.
Televisore. Telefon.
Telefono.
Telefono. Komputer.
Computer.
Computer. Słońce.
Sole.
Sole. Pogoda.
Tempo atmosferico.
Tempo atmosferico. Zwroty grzecznościowe. Dzień dobry.
Buongiorno.
Buongiorno. Do widzenia.
Arrivederci.
Arrivederci. Dobranoc.
Buonanotte.
Buonanotte. Miłego dnia.
Buona giornata.
Buona giornata. Dziękuję.
Grazie.
Grazie. Proszę.
Per favore.
Per favore. Przepraszam.
Scusa.
Scusa. Napiszcie w komentarzach, jakiego języka mam uczyć się w następnym filmie. Arrivederci.